Polacy wiedzą, jak zrobić dobry klimat. Potrafimy łapać chwilę i wykorzystać każdy jej promyk. Nawet jeśli nie zawsze jest pogodnie, bije od nas ciepło. Lubimy tworzyć coś swojego i dzielić się z bliskimi dobrą energią. Włącz własny prąd na mamy klimat kropka p l.
Czy wiesz, co robimy, abyś była pewna, że twoje dziecko dostaje najwyższej jakości produkty bio? Pod uprawy wybieramy pola tylko w czystych ekologicznie rejonach. Tu na Warmii znaleźliśmy takie miejsce. W gospodarstwie ekologicznym H I P badamy nawet nasiona i glebę przed zasiewem. A nasze kontrole są bardziej surowe niż wymaga tego prawo. Bo gdy chodzi o twoje dziecko, jakość ma znaczenie. Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Najbardziej egzotyczne zapachy świata nie zostały stworzone przez człowieka. Zrodziła je natura, wspierana przez swoje niestrudzone pomocnice. Ta ciężka praca zasługuje na uznanie. Dlatego właśnie stworzyliśmy zapachy Botanika, zawierające naturalne składniki pozyskane w sposób odpowiedzialny i w opakowaniach przyjaznych środowisku. Bo gdy natura daje nam aż tyle, to warto jej się odwdzięczyć. Botanika od Airwick.
Bolesław Szczodry! Dobrodzieju i sług! Skarbnicy dać każdemu skrzynię złota. Albo dwie. Albo trzy. I jeszcze mały gratis.
Bolesław był szczodry, a w Lidlu teraz więcej za mniej. Z kuponem Lidl Plus wszystkie rodzaje mięsa mielonego marki Rzeźnik pięćset gramów, cztery w cenie dwóch. Kupuj więcej za mniej i oszczędzaj dzięki Lidlowym cenom.
Przeciwności losu uczą mądrości, a brak miejsca w kuchni kreatywności. Nie musisz kombinować, żeby wszystko pomieścić. A filozofowanie skończysz z IKEA, gdzie za każdy tysiąc wydany na kuchnię dostaniesz sto złotych rabatu na kolejne zakupy.
Albo skorzystaj z dwudziestu rat zero procent. A nowa kuchnia odwdzięczy Ci się komfortem i dodatkową przestrzenią. IKEA. Kuchnie na każdy wymiar bez filozofowania.
Potrzebujesz chwili wytchnienia? Usiądź, otwórz swoją orzeźwiającą Nestea i delektuj się pysznym połączeniem smaku herbaty, owoców i wody.
Nestea. Smak wolności.
To mój ulubiony styl. Dodaje mi pewności siebie. Nowość. Nivea Black and White Ultimate Impact. Chroni Twoje ulubione ubranie przed plamami, zapewnia Ci czterdziestoośmiogodzinną ochronę przed poceniem. Teraz z formułą pięć w jednym. Nowy antyperspirant Nivea Black and White Ultimate Impact.
Używam Vinted, bo w ten sposób daję drugie życie ubraniom, których już nie noszę. Zrób zdjęcie i sprzedawaj bez opłat tysiącom ludzi, którzy już korzystają z apki. Pobierz apkę Vinted.
Mój kolega został pobity.
Najbardziej pasjonujące historie tworzy samo życie.
Chyba pomyliłeś drogę, przyjacielu! Adam, co się dzieje?
Zwyczajni ludzie postawieni przed trudnymi wyborami. Bolesne tajemnice wychodzą na jaw.
No ale co, co jest? Marek, ła, przestań, Marek!
Znam tego wyższego. To Michał.
To są niezapłacone rachunki. Przed chwilą był tutaj komornik sądowy. Masz długu na dwadzieścia tysięcy.
Gdybym wiedziała, że jest tak nieodpowiedzialny, nigdy nie zostawiłabym z nim Michałka.
Codzienna walka o godne warunki.
Łazienkę mamy nieogrzewaną.
Cztery lata. Jak żona opuściła dzieci.
Prawdziwe historie w Polsacie dwa.
Była żona.
Od poniedziałku do piątku o dziesiątej dwadzieścia. Na ratunek sto dwanaście. Sekrety rodziny. Dlaczego ja?
Wynoś się, mówię.
Nasz nowy dom.
Taki